<laughs> Zabiłem Jace'a solo. Siemanko widzowie, dzisiaj trafiliśmy Upseta i ostatnio w Ameryce oglądałem, jak grali Ivern na midzie, więc stwierdziłem, że to jest idealna gierka, żeby zagrać właśnie Ivernem. Nie wiem, co ten champion robi, w sumie nie grałem nim nigdy. Wiem, że na W rzuca krzaka. Mamy chyba dobry matchup w miarę, więc mogę zacząć z Doran Ringiem, tak mi się wydaje. Generalnie zacząłem W, bo tak widziałem. Chcemy shielda, później Q i nie wiem, co powinienem robić. Fajnie sobie kicam. <laughs> Nie. Boże. Czemu ja gram Ivernem? Dobra, będzie dobrze. Jezu, on ma takie nogi długie. Ja w rolu mam zawsze takie... Jak ja idę teraz ekipą moją, oni wszyscy mają długie nogi, ja mam takie krótkie, tak... Muszę tupać za nimi. Chciałem być takim Ivernem w sumie. Kurwa, życie Iverna jest zajebiste pewnie. Czemu z W zacząłem? Nie wiem. Wiedziałem, że tak ziomek zaczął. Okej, dodatkowy damage jest W, dobra, już wiem. Nice, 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 nice. Cyk. I cyk. Dobra, mam push. Bomba. Co? Zostaw mnie. Ty, on wygry... Ja go klepię totalnie. Dobra, teraz Q bierze, znaczy E. Auć. On nie sfarmi tych creepów teraz. O! Dobra, ale ja wygry... klepię gościa, ty. Kogo mają w dżungli? Kha'Zixa. On ma T P na tym Jace'ie, muszę pamiętać. Zwarduję sobie od dołu. No właśnie. Kanonek jest raczej gone. No fajnie, bo jakbym to spuszował, to może mogę pomóc na invadzie. Okej, Kha'Zix jest inwajdowany przez Kane'a. Mogę tam zejść chyba. Masz flasha cały czas. Okej. Do mnie, do mnie, do mnie. Okej, trafiłem. Jazda, Upset. No nie! Nice'a! Okej. Muszę iść na mida z powrotem. Dobra, Upset do sto killa, o to chodzi. Ja powinien spuszować to i cofnąć. Nie wiem, jaki item powinien kupić, zaraz zobaczę. Się upewnię. Dobra, kolejny punkcik W.
<laughs> Ale dużo bije mu z tych, z tych autotaczków. Znaczy Kha'Zix nie powinien mnie zgankować, ale zwarduję od góry sobie. No jak? Czemu on mnie gankuje, no? Przecież to nie ma sensu kompletnie. Przecież totalnie nie ma sensu, co on robi. Nie wiem, czy jestem w stanie dopuszować to. No, co on robi? Nie powinniśmy go zabić? Hmm, no dobra. Boję się, że mogą mnie zdejmować. Dobra, dejwują, kurde, no. Ziomek... Umrze? Umrze. Nienawidzi mnie ten Kha'Zix. Nie, nie wiem, co to jest za typek, ale mnie nienawidzi. Dobra, lecimy Moonstone. Dobra, mamy full build. Dobra, jeszcze nie. tysiąc golda. Top lane też sobie dobrze radzi. Ja skaluję grzyba, zaraz będę miał golema. Dobra, naszym zadaniem jest chillowanie grzyba i później buffowanie mojego A D carry. Muszę uważać teraz, bo nie widzę nami. Na pierwsze zejście. I Kha'Zix mnie nienawidzi, więc muszę uważać. No dołu zszedł Jace, mam nadzieję, że nic nie zrobi. Bardzo dużo minionów misuje. Nie wiem, czy nie powinienem golema rzucić tak po prostu. O, ja mogę reda w ogóle wziąć. Dobra, idę po reda. Dobra, mam redzika. <laughs> A ten Jace chodzi, co? A, powinienem w ogóle grać pod bot, bot wave'a teraz. Idę do dołu po prostu. Ten Jace chyba... No, jest tutaj. Dobra, rzucam golema. Ej, dawaj go. No, bierz go, kurwa. Ej! Ja go one-shotuję! Jazda! Jazda! <laughs> Ej, ej! Dobra, to umarłem. <laughs> Zabiłem Jace'a solo. Dobra, to nie było solo, bo z tym. Bo to było z, <laughs> z tym, z golemem moim. Z Daisy. I ale jajca. Dobra, mam, mam full build. <laughs> Ale jajca. O, heala masz. Nice, dobra, nami dostała killa. Wydaje mi się, że ten Kayn troszkę nie gra poprawnie w tę grę. Już bo bardzo mało farmi, ale co ja tam wiem. Dobra, wydaje mi się, że muszę poczekać na swojego golemika, bo inaczej jestem useless. Więc cofamy do tyłu. Dobra. <laughs> A! A, miał! Dobra, żyje. Na Heralda wziął w ogóle ten. Kha'Zix.
No podejdź tu, chłopie! Nice. Dobra, golem, puszujemy, vamos! Dawaj, napierdalaj te creepy, ziomek. Ale farmienie. Ale farmi się zajebiście. O nie, tepnął. Ej, zabijamy go? Widzowie. Dobra. Dobra, nie dało się zabić. Dobra, ucieczka. Gdzież nie trafię jakiegoś kiuska losowego. Pewnie drugie, co się kupuje? Drugie Ardent pewnie. Zobaczę, co kupił. On, Redemption, dobra, drugie Redemption kupuje. Dobra. Jace misuje teraz. Hmm, nie powinni się tutaj bić. Chociaż, no dobra.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Okej, Jason topa poszedł.
Double kill. Enemy killing spree.
Dobra, Vayne jest useless. Ale ten Kennen nie zabije raczej. Dobra, za stówkę bije w ten turret. Spoko. <laughs> Nice! Mamy go! <laughs> Oni lecą dalej.
Your turret has been destroyed.
Dobra, ja biorę turret. Z golemiskiem moim. Chyba tak się nie powinno używać Daisy. Dobra, ale plejciki wzięte. Dobra. <laughs> Przeżyłem. Dobra, loto stąd. Salut. Dobra, teraz kupimy cooldowny i będziemy mieć trzydzieści procent więcej. Tak? Starczy, starczy. Będziemy mieli shielda. Mamy teraz pięć sekund trzydzieści. To jest czterdzieści. Od, od sekundy szybciej shield jest. To jest bardzo dużo. No, strollowałem tego golema totalnie, wydaje mi się. Patrz tu.
Killing spree.
No, ja będę go tak... On będzie na nich tak leciał. Dawaj, dawaj, dawaj. O. Dobra, i tyle. Bez erki jest. Kurwa, lejnuję z nimi. Dobra, wracaj, golemku. Wracaj, ucieczka. Dobra, jest martwy. Zaja bez erki.
Shut down.
Okay.
Destroyed a turret. An ally has been slain. Shut down.
An ally has been slain.
Dobra, mam go.
Slain an enemy.
Mm, ktoś trollował na pewno. Nie wiem, czy ja nie strollowałem, bo nie wiedziałem, że oni się tu biją. Tak chciałem tutaj zejść. Myślę, że ja mogę strollować. Dark Sealka, dobra. Kupujemy Dark Seala. Dobra, czy jedenasty level dużo nam daje? Chyba dużo. Podwójne życie będzie miało. Więcej tego W powinienem rzucać, tych szaciorów. Na pewno. Kurwa mać. <laughs> Co ja robię?
An ally has been slain.
<laughs> Nie wiem, co robię. Nie oddaję tryby, nie oddaję. Dobra, potrzebuję Redemption. Jestem turbo O P. trzysta golda jeszcze. To jest chyba full build taki w sumie. Ja takie shieldy dawał.
Enemy rampage.
Będzie ciężko to wygrać, ale wygramy. Mamy lepszych graczy. Czy ja w sumie na takim czempionie to nawet nie jestem dobry, więc... Mamy upseta. Upset to skieruje. Kurwa macie, Rakan.
Enemy is unstoppable. Shut down.
Dobra, spuszczę sobie górę po prostu. Dobra, mam Redemption. Cofnę po prostu. Dobra, ja chodzę z upsetem po prostu. Łapię go za rączkę. Nie zrobimy tego chyba. Dobra, umrzyjcie za to. Nice, mamy to. O, nawet nie umarli. Mogę Redemption rzucić. Nie, jest martwy raczej. Crossmap, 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 crossmap. Powinniśmy już biec na bota. <laughs> Jeszcze musiał w te creepki walnąć, chciał sfarmić się. Tutaj? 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 Chodź tu. Szybka akcja. Albo nie? O kurwa!
You have been slain.
Co ja zrobiłem?
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
Dobra. Zaja flash. Nie. <laughs> To nie tak miało być. Dobra, jaki trzeci item? Kurde, gierka się skończyła. Trymbi, co kupi? Ja redukcji nie potrzebujemy tutaj. Nie mogę klikać po prostu tego Q, jak trafię. Dobra, kupimy Pink Wardy. Ardent? No pewnie Ardent, no.
No, czemu tu? No i chuj.
Enemy ally has been slain.
Nie da się grać. Dajmy F po prostu. A ten engage nie wydaje mi się taki zły był. Nie, on w sumie zolnie miał. Jak Raka nie trafi W, to jest trochę useless. Lecimy Ardencisko. Dobra, biegniemy po prostu za upsetem. On musi dofarmić je. dwieście golda. Siema, Cinkrof. Patrz, patrz kim gram. <laughs> Dobra, idę po blue buffka. Ale ten champion... Musi, mi się mana w ogóle nie kończy. Te krzaki muszę kłaść, żeby oni się bali przynajmniej. Jak ja widzę krzaki Iverna, to myślę, że zawsze ktoś tam jest. O kurde, to ma długi cooldown. Patrzcie, obsrani są totalnie. Dobra, upset ma i eko już. No i dostałem bombę w oko. Mogę szybko cofnąć? Chyba nie. Kurwa, chłopie, uważaj.
Your turret has been destroyed.
Nie, mój, mój champion nie clearuje tych. Dobra, ja po prostu klikam cały czas. O Jezus. O!
Shut down.
Exhaust? Kliknąłem exhausta, ale nic nie dało.
Double kill.
Zwłaszcza to o nas.
Your turret has been destroyed.
I tyle.
An enemy is unstoppable.
Top gap. Top gap zbyt duży.
An ally has
Ten ziomek jest najgorszym top lanerem na Westie. I wygrał tę gierkę solo. Czyli ten typ jest jeszcze gorszy. Nie da się być gorszym niż ten gość. Jak to możliwe? To niezłe jajca. G G.
has been destroyed.
G G. Dobra. Dzięki za oglądanie, widzowie. Super było. Salut.